Manson oskarżony o gwalt i podawanie 16-latce. Sprawa trafila do sadu. Wszystko zaczęło się ponad 2 lata temu, gdy w mediach pojawila się informacja, ze znany ze swojego ekscentrycznego scenicznego wizerunku muzyk rockowy Marylin Manson miał znęcać się nad byla partnerka, aktorka Evan Rachel Wood, z która rozstal się w 2020 roku. Kobieta zeznala, że rockman wykorzystywal ja seksualnie. Bil, kneblowal i więzil. W dodatku miał też grozić gwałtem kilkuletniemu Jackowi, synowi artystki. Evan Rachel Wood, znana m.in. z serialu Westworld i Czysta krew, o szczegółach opowiedziała w serialu dokumentalnym Phoenix Rising, który swoja premierę miał w ubiegłym roku. Oczywiście kontrowersyjny gwiazdor zaprzecza wszystkim oskarżeniom. Ale aktorka nie jest jedyna kobieta, która wyznala, że została skrzywdzona przez rockmana. Kolejna ofiara Marilyna Mansona jest gwiazda gry o Tron Esme Bianco. Muzyk i aktorka mieli się spotkać w sadzie, jednak jak się okazuje, gwiazda hitu HBO zawarła z wokalistą ugodę. I choć 54-latek miał ja wiedzieć, gonić z siekiera i razić pradem 40-latka wycofała pozew. Pani Bianco zgodziła się wycofać swoje roszczenia przeciwko Brianowi Warnerowi i Marilyn Manson Records Inc., aby ruszyć dalej ze swoim życiem i kariera, cytuję wypowiedź prawnika brytyjski The Guardian. To jednak najwyraźniej nie koniec problemu kontrowersyjnego wokalisty, jak się bowiem okazuje, kolejne oskarżenia wysunęła przeciwko niemu anonimowa kobieta. Jak twierdzi poszkodowana, do jej pierwszego spotkania z Marilynem Mansonem miało dojść w 1995 roku. Ofiara miała wtedy zaledwie 16 lat. Po jednym z koncertów swojego zespołu muzyk zaprosił nastolatkę do swojego autokaru, w którym rzekomo wykorzystali ją seksualnie. Potem zagroził, że jeżeli dziewczyna opowie komuś o tym, co się stało, zabije jej rodzinę. W pozwie, który złożyła przeciwko artyście anonimowa kobieta, widnieje także informacja o tym, że Brian Hugh Warner, prawdziwe imię i nazwisko gwiazdora, namawiał nastolatkę do wysyłania mu zdjęć o wyraźnym charakterze seksualnym. Mimo tego dziewczyna zgodziła się na kolejne spotkanie po jednym z koncertów. Tym razem Manson miał posunąć się jeszcze dalej. Stal się bardziej agresywny i ponownie wykorzystał ją seksualnie. Celował ja, gryzł jej piersi. Doszło do penetracji i stosunku oralnego, cytuję pozew dziennikarza portalu Page Six. Nastolatka towarzyszyła muzykom jeszcze przez kilka tygodni. Według poszkodowanej artysta zmuszał ją do zażywania narkotyków i uprawiania seksu z pozostałymi członkami zespołu. Często zmuszał powódkę do uprawiania seksu z nim i innymi członkami zespołu lub jego asystentem w tym samym czasie.
Kontrolowal, co powódka może robić, kto może powódki dotykać i z kim powódka powinna odbyć akt seksualny. A wszystko to przy jednoczesnym dostarczaniu powódce narkotyków, można przeczytać w dokumencie. Wokalista jak na razie nie odniósł się do zarzutów, jednak można się spodziewać, że zaprzeczy wszystkim oskarżeniom. Czy sprawa znajdzie swój finał w sadzie, czy strony znów zdecydują się na ugodę?